Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Booktorii. W związku z tym, że ten odcinek będzie wrzucony ósmego marca, czyli w Dzień Kobiet, chciałam zrobić filmik, który trochę go uczci, więc zapraszam Was na filmik o książkach o silnych kobietach. Pierwszą książką to będzie taka książka historyczna, dlatego że taki temat kobiet w polityce jest mi bliski, dlatego chciałam Wam polecić książkę Olgi Wiechnik, Kobiety, osiem pierwszych kobiet. Książka przedstawia sylwetki ośmiu pierwszych posłanek od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli też od roku, w, w którym kobiety Polki dostały prawa wyborcze wraz z mężczyznami, natomiast też trzeba o tym pamiętać, że to było e, mało popularne rozwiązanie w tamtych czasach, jeżeli chodzi właśnie o prawo wyborcze przyznawane kobietom. Więc jak mnie uczyli e, na moich studiach, Polska była pewnego rodzaju awangardą wtedy w tamtych czasach, natomiast no, to też służyło też e, pewnym interesom, ale to nie o tym teraz ten odcinek, tylko o tej książce. E, Ta książka jest to książka historyczna, więc e, jeżeli lubicie taki typ literatury, albo chcecie po prostu się czegoś tak więcej dowiedzieć o ważnych postaciach kobiecych, które współtworzyły no, polską państwowość de facto i rozwiązania, które gdzieś tam wtedy były tworzone, tak, bo Polska zyskała niepodległość po zaborach, więc generalnie możemy tutaj przeczytać historię tych kobiet właśnie od tego, co robiły przed wojną, w trakcie wojny, aż po ich właśnie działalność w parlamencie. Ja bardzo serdecznie tą książkę polecam, ponieważ jest ona bardzo zgrabnie napisana. Nie jest gruba, ona się taka wydaje, ona ma czterysta pięćdziesiąt stron około. Co więcej, ona przedstawia polityczki z różnych opcji politycznych, no bo tutaj te osiem kobiet było wybrane w różnych regionach, z różnych partii politycznych. I tutaj też jest taki ładny cytat z tyłu książki. Wywodziły się z różnych środowisk, ale często wbrew swoim partiom działały wspólnie w sprawach, które uważały za ważne, w sprawach kobiet. I myślę, że to jest bardzo ważna puenta książki e, i też e, Dnia Kobiet w kontekście właśnie takim politycznym. Przełamując konwencję, teraz mamy literaturę młodzieżową, czyli Zorzę Polarną, trylogię e, Pullmana, czyli e, wybrałam tą książkę z uwagi na postać Lyry, która jest e, silną osobowością, krnąbrną, e, lubi wymyślać różnego rodzaju historie, no jakby sama siebie, e, znaczy jej przyjaciel niedźwiedź polarny York nazwał ją Złotoustą, e, więc no ona sobie nie daje w kaszę dmuchać, nie jest taka, wiecie, um, ułożona, no dobrych manier też tak za bardzo nie ma e, i jakby wkracza też w ten świat dorosłych e, i jest właśnie taką silną postacią, ma swoje zdanie, robi to, na co ma ochotę i uważam, że ona jest bardzo dobrą bohaterką literacką, zwłaszcza też, że na przestrzeni całej trylogii e, jej osobowość ulega zmianie, dojrzewa, jakby ewoluuje w tą taką stronę in plus, w jaki mogą się rozwinie, rozwinąć te cechy charakteru związane z niezależnością, ale też z odwagą. Więc to też jest tak, takiego swego rodzaju nieustraszona bohaterka, więc stwierdziłam, że no nie mogło tutaj zabraknąć, też zawsze można obejrzeć sobie serial jeszcze raz na H B O Go, Czarne Materie, przepraszam, Mroczne Materie, żeby sobie tą postać przypomnieć, jeżeli ktoś na przykład woli. Natomiast ja uważam, że książka też jest świetna. Faktycznie ona jest napisana w takim starym stylu, na przykład, ale ja na przykład taki styl bardzo lubię, więc jeżeli ktoś jeszcze nie sięgnął albo na przykład yy, nie pomyślał o tym właśnie w takim kontekście silnej postaci kobiecej, tak najbardziej zapraszam, żeby raz się przyjrzeć historii Lajry. Kolejnej książki nie mogło zabraknąć na tym kanale, ponieważ jest to moja yy, właściwie seria sentymentalna z dzieciństwa, jedna z moich ulubionych, czytałam ją wielokrotnie i mówię tutaj o Ani z Zielonego Wzgórza. W tym ładnym wydaniu ilustrowanym, ponieważ tylko na razie taką mam na półce, bo reszta została u mnie w rodzinnym domu. Ania jest sierotą, trafia w związku z pewnymi okolicznościami do domu Maryli i Mateusza, u których zostaje. Oni podejmują się wychowania jej. W czasie tej książki możemy śledzić Anię zawiązującą przyjaźnie, gdzieś tam pierwszą styczność też z tym taki, taką rywalizacją między sobą, między, między, zwłaszcza jeżeli chodzi o Gilberta, czyli taką główną postać męską, możemy powiedzieć, całej tej serii. No i potem w dalszych częściach możemy śledzić to, jak osobowość Ani się rozwijała, bo też Ania jest osobą nietuzinkową, ma bogatą wyobraźnię, świetnie pisze, bardzo lubi się uczyć, osiąga jeden z najlepszych wyników w klasie i mimo mm, tych takich, powiedzmy, takiej konwencji wychowania dziewczynek też w tamtych czasach, no bo ta książka jednak ma trochę lat, to Ania jest postacią taką niezależną i jakby nie bojącą się mówić tego, co myśli i nie bojącą się dążyć do celu, do który sobie wyznaczyła, mimo tego, że życie no jednak ją doświadczyło, jej życie przed Zielonym Wzgórzem no nie było za wesołe, więc jakby tu już tutaj ma olbrzymią odwagę i hart ducha. Stąd też, jeżeli ktoś nie zna jeszcze Ani Zielonego Wzgórza, bo na pewno są takie osoby, albo mm, na przykład nie wie, czy to będzie coś dla niego, to jak najbardziej polecam, bo ja do tej pory lubię wracać do tych książek. Dla mnie też są takie e, książki wiosenno-letnie, bo ja często zabierałam Anię, jak jechałam na przykład wakac- na wakacje z dziadkami, e, to z reguły brałam kilka książek i sobie je wtedy czytałam. Po prostu gdzieś tam ta otoczka jednak prowincji kanadyjskiej, tak tam gdzie się znajdowało Zielone Wzgórze, tak nastraja mnie bardzo właśnie Wyjazdowo troszeczkę, ale to taka, taka anegdotka. No chyba że na przykład ktoś jeszcze nie czytał kolejnych części Ani z Zielonego Wzgórza, to jak najbardziej polecam, no bo tak później Ania jakby staje naprzeciwko innych problemów, bardziej dorosłych, jakby jej też dorosłe życie, w jej dorosłym życiu jest, są różne wątki, tak uniwersytet, jako nauczycielka, no i później jako już tak żona i matka. Jak najbardziej chciałam tego dnia przypomnieć po prostu o Ani. Kolejna książka to jest książka, o której ja już parę razy mówiłam na kanale. Jest to Wojna Makowa Rebeki Kuang, czyli historia opowiadająca o dziewczynie Rin, która z biednej prowincji, od ludzi, którzy ją adoptowali, chciałaby się wyrwać, ponieważ jest tam źle, no nie widzi tam swojej przyszłości. No a w związku z tym, że też pochodzi z biednej prowincji, to nie bardzo ma no jak się uczyć, jak się przygotować do takiego ważnego egzaminu, który otwiera jakby drogę do dalszej nauki, no żeby się wyrwać właśnie z tamtego miejsca. No i znajduje nauczyciela, który zgadza się jakby ją przygotować do te, tego egzaminu. Ona go zdaje jednym z najlepszym wynikiem tej swojej mieście zamieszkania. No i trafia do takiej najbardziej prestiżowej szkoły w całym kraju, takiej wojskowej szkoły dotyczącej um, sztuki wojennej, co było jej marzeniem. No i zasadniczo na tym właśnie opiera się ta fabuła, przynajmniej w pierwszym tomie, o pobycie w tej szkole, o jakby odkrywaniu też swojej tożsamości, bo Rin jakby jako osoba trochę się różni od takich innych powiedzmy mieszkańców jej prowincji, czy w ogóle jej kraju. I ona szuka też tam gdzieś tam swojej drogi, poznania nauczyciela, który jakby jej tą drogę wskazuje. I to jest właśnie takie połączenie, dużo osób mówi, że to jest taka Mulan. Trochę tak, no ale jakby zawsze wydaje mi się, że azjatycka dziewczyna plus wojsko zawsze gdzieś tam będzie tam się kojarzyć z Mulan. Na przykład tutaj mamy coś, co mi się najbardziej podoba, czyli Panteon Bóstw, czyli nawiązanie do um, mitologii chińskiej. Ja takie nawiązanie bardzo lubię, więc to jest coś, co jakby sprawiło, że ja się nie mogłam odrywać do, od tej książki i drugiej części, czyli Republiki Smoka. No i teraz czekamy na trzecią, która ma być wydana chyba już, chyba już niedługo, za kilka miesięcy ma być już trzecia i ostatnia część tej trylogii. Rin jest też osobą taką, w pewnych momentach nie można jej też lubić, bo ona jest taka bardzo uparta, jakby nie słucha się innych, robi zawsze po swojemu, miejscami to irytuje, ale jakby to jak najbardziej gra, jeżeli chodzi o całą historię i jakby wybiera sobie jeden z takich najtrudniejszych celi i do niego dąży, jakby nie idzie na łatwiznę, więc to znowu jest taka silna postać kobieca, która w tym świecie takim bardziej, tu są bardziej takie rzeczy przeciwko jakby jej pochodzeniu. Teraz będzie de facto komiks, manga właściwie. Inspektor Tsunemori Akane, Psycho Pass. To jest pierwszy tom i akurat tutaj nie ma na okładce jej, tylko jednego z członków jej drużyny.
Ale tutaj jest ona, ta, ta w środku coś, gdzie światło mi się odbija. To jest historia, jest też serial, właściwie manga jest na podstawie serialu, więc jeżeli chcecie, wolicie serial, no to jak najbardziej e, polecam, e, bo tak ja zaczęłam jakby zaznajomić, zaznajomienie się z tą historią parę lat temu. Natomiast jak wyszła manga, to ja też ją bardzo lubię, jeżeli ktoś lubi komiksy, to jak najbardziej polecam. Tylko że to jest jakby pułap dla dorosłych, tak osiemnaście plus, jakby niżej nie polecam. To jest jakby daleka przyszłość związana z tym, że jest system nazywany Sibillą, który kategoryzuje osoby do konkretnych zawodów, wskazuje im jakby ich przyszłość i jakby wszystko tam się w tym państwie prawie opiera na ucyfrowieniu takim bardzo mocnym, związanym z też z takimi hologramami wystroju mieszkań i tak dalej. Natomiast Tsunemori Akane trafia do takiego wydziału, który się zajmuje przestępstwami. A w związku z tym, że cały świat jest zdeterminowany przez ten system Sibilli, to jakby istnieje specjalna technologia, która określa, czy ktoś jest potencjalnym przestępcą, czy jest, czy też nie. A że to się zdarza bardzo, znaczy no dosyć rzadko, bo generalnie każdemu gdzieś tam na co dzień jest mierzony ten współczynnik zadowolenia i tak dalej. Ta organizacja, do której ona trafia, właśnie zajmuje się przestępc- przestępcami i ona trafia do jednej z drużyn, jest nowa w całej tej organizacji. W tej drużynie zawsze są właśnie inspektorzy, którzy, którzy jakby mm, z nim jest wszystko w porządku, to znaczy, że nie są jakby tymi utajnionymi przestępcami. I to jest ważne pojęcie utajniony przestępca, ponieważ y, oni współpracują właśnie z taką grupą y, przestępców, którzy z jakichś powodów zostali y, zaangażowani właśnie do tego, do, do tej organizacji z powodu tego, że ich zdolności mogą się przydawać w wyłapywaniu innych przestępców. Ja tą historię wybrałam, dlatego że y, tutaj Tsunemori Akane jakby nie zawsze zgadza się z wyrokami tego całego systemu Sibilli. Ona jakby działa zupełnie inaczej niż do tej pory działała ta ich organizacja. No i jako przełożona de facto całej y, drużyny jakby mm, ma inne podejście i do swoich właśnie współpracowników, tych przez, utajnionych przestępców, ale zarówno do tego, w jaki sposób oni działają. E, stąd też e, moje polecenie dla Was, ponieważ myślę, że to też takie mm, dosyć ciekawe ujęcie tego, co ewentualnie może nas czekać w przyszłości. Oczywiście nie dosłownie, ale gdzieś tam jeżeli chodzi o mm, dobieranie pewnych rzeczy i określanie pewnych rzeczy przez algorytmy, jak najbardziej. Kolejna książka to jest Literatura Piękna, Polska, czyli Od jednego Lucypera Anny Dziewit-Meller. To jest y, powieść jakby przeplatająca teraźniejszość z przeszłością. Główną bohaterką jest Kasia i ona, przyjeżdżając na pogrzeb y, do rodzinnej miejscowości, trafia na zdjęcie tajemniczej dziewczyny i próbuje się dowiedzieć, kim ona była. Wszyscy w rodzinie jakby milczą na ten temat, nikt nie chce powiedzieć, kim ta Maryjka, bo tak się nazywała, była, y, więc ona sama próbuje się dowiedzieć. I jej historia teraźniejsza przeplata się właśnie z tą historią Maryjki, czyli ileś tam po, lat wstecz de facto pokolenia kobiet w jej rodzinie. To jest taka, taki rys rodzinny kobiet z, te, z tej linii żeńskiej ich rodziny, ponieważ właśnie przedstawia jakby historię Kasi, jej problemów z matką, dlaczego jej matka jest taka, a nie inna, też jest to przedstawione, tego, gdzie byli w tych wszystkich historiach mężczyźni, no i tego, jak sobie w ogóle radzić i jak silne są kobiety. Stąd też, zwłaszcza na to, że dosyć rzadko w ogóle na BookTubie jednak jest mowa o polskich książkach. Chciałabym o niej przypomnieć, ona jest z zeszłego roku, więc de facto to jest nowość. Była nominowana też do nagród Empiku któryś tam, więc i też uważam, że zasłużenie, ponieważ to jest bardzo zgrabnie napisane, dobrze się to czyta, historia też nie jest banalna, pokazuje i te współczesne problemy, z którymi muszą się mierzyć kobiety, ale też te problemy, z którymi musiały się mierzyć te pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt lat temu, czy nawet już teraz więcej. Przedostatnia książka to są Ukryte działania, czyli książka też historyczna, natomiast ona jest bardziej napisana w formie takiej powieści, można powiedzieć, ona jest taka niefabularyzowana, ale bardziej w tą stronę jakby idzie niż na przykład e, Posełki, bo to, to jest, była taka stricte książka historyczna, biograficzna, natomiast tutaj e, też tak jest, natomiast to pióro tutaj bardziej e, prowadzi nas przez historię, w taki bardziej właśnie powieściowy sposób, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, i przedstawia pierwsze kobiety, nie dość, że kobiety, to jeszcze kobiety czarnoskóre, które w, tak, w latach dwudziestych i trzydziestych w Ameryce, no to raz z powodu swojego koloru skóry, a dwa z powodu swojej płci, no łatwo nie miały. No ale ta książka pokazuje też, jak wtedy, kiedy do czegoś są potrzebne pewne umiejętności, jakby już te uprzedzenia społeczne, które gdzieś tam na co dzień istnieją w społeczeństwie, jakby nikną w porównaniu z tym, że dla dobra nauki, czy też dla dobra tuż państwa, bo gdzieś tam w tle jest zimna wojna, to wszystko idzie jakby w cień. I jak ważne są umiejętności i jak wtedy i teraz jakby takie cechy właśnie jak płeć, kolor skóry, religia nie mają kompletnie żadnego znaczenia. I to, jest, to są właśnie przedstawione historie paru pierwszych kobiet, które były matematyczkami w takim poprzedniku NASA i potem już w NASA, jak pomagały w podboju kosmosu, w tym jak się zajmowały właśnie matematyką, bo pierwszymi takimi matematyczkami, w pewnym sensie informatyczkami również były właśnie kobiety w dużej większości. Ja też do filmu odsyłam, bo też film był bardzo, bardzo fajny. I ostatnia książka to jest klasyk Przeminął z wiatrem i Scarlett O'Hara w tej książce, ponieważ Scarlett jest osobą, która idzie przez swoje życie jak czołg.
Pokonując przeszkody, o których nawet nie pomyślała, że mogą stanąć na drodze jej his-, w jej życiu, jak, wal-, jak dzielnie walczy przez te tysiąc stron o przetrwanie, ponieważ cała rzecz dzieje, cała historia dzieje się podczas, w czasie wojny secesyjnej w Ameryce, więc też w tle mamy wojnę i jakby, mm, no jednak e, ciężkie doświadczenia, ponieważ jakby Scarlett miała przed sobą całe życie widziane w e, jaskrawych barwach, z racji tego, że no, była osobą e, na dosyć, powiedzmy, wysokiej pozycji społecznej, była bardzo piękna, lubiana, e, miała wielu adoratorów, no i myślała, że tak będzie cały czas, no ale przyszła wojna i jakby ta jej wizja przyszłości troszeczkę się odwróciła, co jakby y, wzmocniła tylko jej hart ducha. Ona zawsze była osobą stanowczą, jakby chciała podążać własną ścieżką, miało być de facto tak, jak ona chce, wodząc za nos inne osoby, ale też jakby patrząc na siebie. Natomiast na kartach tej książki właśnie możemy prześledzić to, jak okoliczności, z którymi ona musiała się spotkać, nie ze swojej winy, jakby jej nie zatrzymały. Mamy tu też oczywiście wątek romantyczny, ich jest kilka, ale nie tylko odnoszących się do Scarlett i one też są ważną częścią tego wątku i są też bardzo ciekawe. I też od Was zależy, jak Wy to zinterpretujecie. I to tyle. Mam nadzieję, że w miarę Wam się podobało. Dajcie znać, jakie książki o silnych kobietach byście by polecili. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku.